Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam smak e, czekolady od firmy New siedem Smoke. A, buteleczka standardowa, kolor liquidu żółto-brązowawy. Zawartość nikotyny zero miligramów. A jakoś tak wziąłem sobie, żeby sobie tak często popufać. E, I smak czekoladki. Osobiście powiem Wam taką ciekawostkę, że e, bardzo ciężko jest mnie przekonać tym smakiem, gdyż większość smaków czekoladowych to po prostu smak kakao albo gorzkiej czekolady. No ja jednak chciałbym w końcu zawapować sobie smak czekolady, ale żeby to była czekolada mleczna. No ale jak będzie w zapachu? No i w zapachu według mnie, według mm, moich opinii, moich wymagań, jest niestety aromat gorzkiej czekolady. No nie ma tutaj tej mlecznego, tego mlecznego posmaku, a szkoda. Dlatego już wiem, że ten liquid mi nie podpasuje. Ale oczywiście nie mówię, że Wam on nie podpasuje. Yy, dobra, tyle o zapachu. Przejdźmy do testowania. Kangertech T trzy D i bateria Evot. Yy, kangertech oczywiście Evot Twist. Cheers. Dymek bardzo fajny. Lecz no w smaku, tak jak już było w zapachu, nie podpasował mi ten liquid. Nie jest zły, lecz jak na moją ocenę, na moje gusta, mi on po prostu nie podszedł. Nie to, że jest jakiś tam niezdatny do palenia, bo jest. Ja owszem, jakoś tą butelkę dam radę zwapować, ale nie jest to tak, że ja naleję sobie, będę go cały czas mm, sobie go używał. Myślę, że w jakieś parę tygodni go, go wykończę. No ale tutaj czuć aromat gorzkiej czekolady, tudzież lekko w kakao, choć kakao ma taki bardziej specyficzny posmak. No tutaj mm, mi ten liquid nie smakuje, ale dla innych myślę, że będzie dobry, dla fanów czekolady, bo jest to jeden z topowych smaków czekoladowych, które ja miałem okazję wapować, pomimo że za nimi nie przepadam. No ale ten liquid dostaje ode mnie, myślę, trójeczkę. Trójeczkę, bo nie jest to złe, dymi fajnie, Da się jakoś to powapować. Dobrze, że jest to zerówka, to nie będę się aż tak z tym męczył. Ale no ja osobiście czy na pewno polecam, no bo polecam, no bo to przecież nie jest jakiś totalny niewypał, bo to jest dobry liquid z pewnej ręki. No i tak podsumowując wszystko to, zbierając do kupy dla fanów, którzy lubią specyficzne czekoladowe smaki, ale nie dla tych, którzy szukają mlecznej czekolady. Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do sklepu new seven smoke kropka p l, na fanpage nasz i sklepowy, na YouTube'a, do subskrypcji i do łapek w górę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do następnego razu.